Dobra.
Zbliżamy się, drodzy Państwo, do plaży. Spiaggia di Porto
Prosto.
Za 200 metrów.
Giunco, chyba tak to się nazywa. Nie wiem, czy
Skręć w prawo.
Za 200 metrów skręć w prawo.
poprawnie tak to przeczytałam, jak należy.
Dobra.
O, parkingi. Wszędzie elegancko. Tutaj też trochę ludzi przyjechało, nie tylko my.
I co jest?
400 metrów mamy, słuchajcie, do celu.
Skręć w prawo.
Jeszcze możemy jechać, patrz.
Możemy jeszcze dalej dojechać.
Takiego białaska to spokojnie możemy zostawić.
No już nie ma takiego słońca teraz, palącego.
No.
O, są chyba lody.
Więc tutaj zostawimy, nie?
A nie.
Może być.
Za 300 metrów. Ostro w lewo.
Jest. Ta spiaggia, która nas interesuje.
Chce ktoś wody?
Nie. Ja.
Całe osprzętowanie.
To możesz mi dać.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No. Cyk.
Słuchajcie, tutaj nie będziemy już może siedzieć tak długo.
No.
Zobaczymy, raczej byśmy pospacerowali bardziej niż leżeli. Co wy na to?
I do miasteczka byśmy sobie na jakieś lody pojechali może, co?
Co wy na to?
Okej, tylko... Mama, skończycie nagrywać?
No. Zaraz, zaraz.
Tak.
Już skończyli.
Wow! No zobaczymy, czy będą flamingi. Zastanawiam się, czym jest tutaj ten kontenerek, ale strzelam, że on może być do butelek i on wypłaca może hajs za każdą sztukę, tak jak w Niemczech. Hej Webster. O. Co mi się tutaj włącza? Dobra.
Włącza.
No. Wiesz, że to Twingo, Władek, ma silnik z tyłu tutaj, pod podłogą? No. Takie jaja. W ogóle ma fajny kolor, taki majtkowy, nie? O, widzisz, tutaj ma zasys powietrza i sobie chłodzi ten silnik. W ogóle fajny jest ten samochód.
No, a z przodu co ma?
A z przodu, nie wiem, chyba ma bagażnik, wiesz? Nigdy nie jeździłem takim. Ale wiem, że silnik ma... Czekaj, Władziuś! Zamkniesz lewka?
Tak.
Trzymaj, trzymaj klucze. Pokaż na mi głowę, nie ugryzło cię tutaj coś?
Nie możemy.
Nie. Wszystko ok.
No tak, tylko chcemy zobaczyć tą plażę, wiesz?
To Klarcia się już nie będzie kąpała?
Nie sądzę, one już są niewygodniej w tych strojach, bo mają mokre i zapieszczone, więc
Ja też się już nie będę kąpał.
Aha. Dobrze.
Ja już nie chcę. Możemy iść na placyk?
Władziuś, idziemy.
na plaży idziemy.
No. Ten placyk jest tutaj po drugiej stronie.
Ale na chwilkę.
Chodź ją.
Ale jak, Władek? No przez ogrodzenie mam cię przerzucić?
To jest tylko taka drabinka.
Żeby były flamingi, żeby były flamingi, żeby były flamingi.
Czekaj.
Nie będzie pewnie.
Ja sobie
To coś chwilkę.
To daj mamie, do torebki, żeby mama włożyła.
Nie też już otwierałem te kapcie, bo mam całe zapiaszczone i tam przy tych paskach.
Właśnie dlatego trzeba chodzić.
O, już jesteście. Spokojnie. Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Ale na plaży zdejmuję but.
Dobrze.
A ty, Klara? Nie wiem.
Restauracja chyba?
No. Może być spoko.
Myślicie, że już mogę zjeść?
Nie wiem.
Jak chcesz, Matyśka. Twój wybór.
Zdejmuję.
Però
Taki już ma. Nie.
No na razie to ja tutaj flamingów nie widzę.
Nic nie widzę.
Fajna ta.
Plaża jest spoko.
Właśnie taki leżak chcę.
Jaki? Ten podwójny?
Podwójny do ogrodu, no.
Chodźcie. Idziemy tutaj tą lewą stroną, czy prosto idziemy do wody?
Mama, bo tam są takie namioty.
Fajne, nie?
Którędy idziemy?
Chodźmy do namiota.
Ale nie idziemy na mnie, to idziemy na plażę, a nie na...
Nie no, plaża jest.
<laughs> Jak w stek, nie? <laughs> Gawrońska.
Ja będę tak. Mama, możemy te lody.
Lody zaraz będziemy jedli w miasteczku. Spokojnie.
Ale to też są lody.
O, wielki dołek.
Musik macie tutaj, na szybko. Wadziuś, nie chcesz musu?
Nie. Na razie nie.
Mus to mus.
Mózg mus. Ej, mus to mus.
No. Mózg? Ale Wadek wymyślasz. Pięknie.
To są...
Chcesz ten mus?
Chwilę.
O, zobaczcie, są żółwie. Jeden tu idzie.
Gdzie?
Tu. Z klapkami w ręku.
No chcesz ten mus czy nie, Władek?
No za chwilę. Jakoś usiądziemy.
Ale nie wiem, czy tu będziemy siadać w ogóle, Wadziuś. Ja to już myślę powoli o tej kolacji, którą dzisiaj zrobisz. Ze szparagami.
Nie, szparagi to bym zrobił osobno,
Dobrze.
a tutaj kolacja zresztą może leży szparka.
No, nie ma nic.
Co?
Nie ma nic.
No nie ma żadnych flamingów tutaj.
Ale plaża też jest spoko.
Ale plaża jest fajna.
Nawet powiedziałabym, że fajniejsza niż tamta chyba, bo jest tak bardziej... Piasek jest fajniejszy.
Słucham?
Chyba nawet fajniejsza ta plaża niż tamta.
No tu jest piasek taki Jurata.
Tylko tu jest na pewno więcej ludzi, jest tak bardziej...
No i to jest taka bardziej zorganizowana. Jakieś tutaj jest to piwo takie sardyńskie. Ich coś tam, coś tam. Nie, nie ma żadnych flamingów. No nie?
No. Popłynęły sobie. Zobaczymy, jaka jest woda.
Taka sama jak tam.
Zimna.
Taka sama.
Nie.
Przyjemna. Ale mam już odpalone te klapki, widzisz?
No też.
Kurde. No trudno.
Chcesz, to się zamieni. Ej, tutaj jest łódka tak jak tam.
Tak?
Łódka.
No fajnie.
Tak, jesteśmy kolekcjonerami tych playlist też widzę i ta, która tutaj leci, też chyba mogłaby być. Ale tam akurat jak siedziałem na tym espresso, to wiedziałem, że muszę ci wziąć namiar na tą.
Kolekcjonujemy. No, muszę ją później sobie włączyć.
Tak, to już masz dwie.
Tak.
Do kolekcji jeszcze przydałaby się ta.
Kolekcjonujemy playlisty z fajnych miejsc, które nam się dobrze kojarzą i potem się fajnie ich słucha.
Tak. Tak jest.